Dzień dobry wagi, witam Was bardzo cieplutko z horoskopem na nadchodzący tydzień od 30 października do 5 listopada i sprawdzimy sobie energię każdego poszczególnego dnia, plus na koniec energię pracy i miłości. Waga, nadchodzący tydzień, jaki będzie już od jutra, świeżutka energia, poniedziałek jaki będzie, jaki będzie wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota i niedziela. I teraz tak, kochani, w poniedziałek możliwe załatwianie jest spraw w urzędach jakichś lub w jakimś urzędzie, w jakiejś instytucji państwowej. Możliwe też, że właśnie z tej instytucji przyjdzie jakaś wiadomość, jakiś mail lub jakiś list, prawda? To jest sądownictwo, to są różne takie państwowe instytucje, takie, które z reguły nie mają dla nas wiadomości, które nas cieszą, no chyba że to jest na naszą korzyść coś, jakieś pismo, czy jakie po prostu tak jak czegoś się spodziewasz, dajmy na to odszkodowania, to jest na twoją korzyść, jeżeli otrzymujesz pozytywną odpowiedź, tak? No ale z reguły te urzędy nie do końca nas cieszą, musimy po prostu. I teraz tak, też możliwe, że waga będzie miała jakąś bardzo poważną z kimś rozmowę w poniedziałek. Rozmowa, tak jak widzicie, tutaj jest sprawiedliwość, ta osoba się nie uśmiecha, to rozmowa jest dość poważna, czy to w pracy, czy to w domu. Patrzycie na siebie i rozmawiacie. Rozmawiacie o sprawach, które trzeba porozmawiać o tym, oczyścić atmosferę, czy to są sprawy związane z pracą, czy takie z czymś domowym, co ja mówię swoje, tak, co mam do powiedzenia, to wszyscy słuchają, no osoby odpowiadają, tutaj nie ma jakby chwili na śmiechy, żarty, tylko to jest dość poważne, tak, poważna rozmowa. Wtorek, waga czuje, że musi od czegoś odejść. Kiedyś w związku z tym miała uczucia, tak, czuła się bardzo dobrze, czuła się szczęśliwa, promieniała, ale teraz ta sytuacja lub ta osoba ją smuci. I to jest tak, jakbyś czuł, że w jakimś miejscu już wszystko wygasło dla ciebie. I już tam nie ma tej radości takiej. Tak, nie czujesz ekscytacji, nie czujesz tego szczęścia. I wiesz, że etap jakiś dobiegł gdzieś. Czasami zobacz, gdzieś pracujesz, czy gdzieś i jest ci fajnie, lubisz tą pracę, lubisz tych ludzi, ale przychodzi moment, kiedy już tego nie czujesz, idziesz tam jak na ścięcie dosłownie i to jest właśnie Właśnie taka energia, że przyglądasz się swemu życiu i już tego po prostu, tego czegoś tam nie czujesz i myślisz, że czas by było to zmienić, czujesz, że czas to trzeba zmienić, bo nie jest karta myśli, tylko odczuć. Możesz też we wtorek czuć, że ktoś tych uczuć do ciebie nie ma, że już nie jest tak, jak było. Środa. Środa tutaj czas ćwiczeń, <laughs> czas wyskoczyć na siłownię. Ale tak na serio, to tutaj jesteś tego dnia naprawdę osobą o wielkim sercu, także nie trudno ci będzie komukolwiek odmówić wsparcia swojego, swojej tej powiedzmy przyjaźni, ale karta może być też wskazywać, że ktoś w twoim otoczeniu będzie cię jakby chronił, tak? Da ci tą opiekę, tą przyjaźń, tak? Można kogoś liczyć. Że czasami jest to taki złoty sposób, środek, taki właśnie znajdujemy to w sobie. Nie ma nikogo z zewnątrz, komu mamy pomóc, ani kto nam pomoże, ale jest taki niewidzialny płaszcz, który wyobrażamy sobie, że gdy go nakładamy, to jesteśmy silniejsi i wszystko jesteśmy w stanie pokonać, zwyciężyć. Dlatego ta karta jest bardzo dobrą kartą. Mamy silną psychikę, fizycznie jesteśmy silni, a jak my do tego doszliśmy, czy dzięki komuś, czy sami, to już w zależności jakie macie życie, tak? W czwartek czujecie się, że po jakimś takim totalnym dole czas podnieść się. Ta karta pokazuje, że jest nie za ciekawie, prawda? Ta dziesiątka mieczy. Ale ona jest o wiele lepsza niż dziewiątka mieczy, ponieważ już to jest po. Już teraz będzie tylko lepiej. Dlatego nie była jakaś sytuacja do końca rewelacyjna, ale zbieramy się do kupy i postanawiamy stanąć o wiele silniejsi niż wcześniej. Dlatego czwartek jest tak, że dochodzisz do wniosku, no że trzeba z tych kolan wstać się podnieść, tak? No nie będziesz tak leżeć i cierpieć, no trzeba się wziąć w garść. Piątek, skoro się wziąłeś w garść, to jest czas na uzdrowienie. Akurat świetnie pasuje, prawda? Gwiazda pokazuje, że w jakiejś dziedzinie w Twoim życiu nastąpi regeneracja, nastąpi ten lepszy czas dochodzenia do siebie. Może to być po kłótni z kimś, może po chorobie być, może być po czymś. Jest nam lepiej, jest o wiele lepiej. Nie mieliśmy nadziei na przykład, nadzieje wróciły, marzenia. Także piątek jest dobry dla wagi. Sobota.
Sobota jest kobieta. Ty tą kobietą, jeżeli jesteś, to jesteś ty. Jeżeli jesteś mężczyzną, to będziesz miał do czynienia z kobietą, ale jeżeli jesteś kobietą, to może być to inna też kobieta w twoim kierunku, na przykład teściowa, która jest nie do końca zadowolona z ciebie, lub jeszcze inna kobieta, czy to w pracy. No ktoś będzie taki dość wymagający, taki dość chłodny w osądach, rygorystyczny, zimny. Także tu jest jakaś energia kobieca, która no nie do końca jest przyjemna. Może być to wdowa lub kobieta rozwiedziona. W niedzielę jest ktoś w twoim życiu lub to ty sam, wago, uparty dość. Czy świat na to zasłużył, żebyś był uparty? To jest pytanie twoje do siebie samego albo moje do ciebie w tym momencie i ty na nie gdzieś tam wewnątrz odpowiadasz. Nie wiem, może zasłużył, może zasłużyła jakaś osoba na to, żeby się on tak traktował. To jest takie odcięcie się i też mówienie, takie jakby stuknięcie tego buławem, nie podchodź bliżej, przestań mnie osaczać, to jest moje terytorium, tak, nie zmienisz mojego zdania, nie wpłyniesz na to, nie będziesz mną manipulować, różne rzeczy. Niedziela dość jest konkretna, ale czy to waga będzie miała do czynienia z taką osobą, czy to waga będzie w tej energii, to też w zależności jakie masz życie, prawda? Taka energia będzie. Zobaczymy sobie energię pracy, uwagi, energię pracy. W pracy tutaj mogą być zmiany, które po przemyśleniu wprowadzisz za jakiś czas. Też jeżeli chodzi o pracę, może tam Cię lekko coś niepokoić, bo nie będziesz do końca wiedziała odnośnie tej swojej pracy czegoś. Taka troszeczkę przychodzi niepewność, czy to chodzi o awans, czy to chodzi powiedzmy o jakieś wprowadzenie jakichś zmian w pracy. Myślisz o tym i masz taką poważną minę i zastanawiasz się, niepokoi cię to, że nie do końca wszystko wiesz. To jest takie coś konkretnego. Energia w pracy jest dość konkretna. Może cię też ktoś w jakiś sposób zdenerwować, na przykład ta kobieta w sobotę, jeżeli pracujesz w sobotę. To jest też takie podenerwowanie. Osoby, które pracują w takich urzędach, gdzie taka wymagana jest energia, to jest, wiesz, jak to wygląda? To nie jest taka energia, że pracujesz, jesteś barmanem. <laughs> To by było niewłaściwe, prawda? To znaczy, że coś złego by się wydarzyło, albo ktoś by jakieś plotki zrobił, czy twoja pozycja zagrożona, czy praca, czy się boisz, że cię wyleją, no bo to jest taka ostra energia. Ale taka energia, jeżeli jesteś, dajmy na to, pracujesz w sądownictwie, czy jesteś chirurgiem, no to zupełnie inaczej to wygląda, prawda? Czasami trzeba być poważnym i trzeba robić takie O, albo jak jesteś dyrektorem, a pod sobą masz ludzi, którzy nie chcą pracować, to w zależności co robisz, to wtedy ta energia adekwatnie do tego, prawda? Bo jeżeli jesteś aktorem, chyba że grasz w jakimś horrorze <laughs> albo w dramacie, ale jeżeli jesteś osobą, która raczej powinna w pracy być pogodna, to znaczy, że coś niewłaściwego by było. Z tego powodu byś miał takie myśli i taki byś może był opryskliwy. Ale może masz taką pracę, że wymaga to inteligencji twojej, powagi. Zobaczymy sobie dla wagi w miłości energia. W miłości jest troszkę ciężko. Ciężko dla osób samotnych znaleźć się z kogoś. W związku też nie do końca może być zawsze każdego dnia rewelacyjnie, raczej myślisz, że wszystko jest na twojej głowie, jak ty nie okażesz uczucia albo zainteresowania, to ta osoba też nie. Jesteś przemęczony tym ciągłym staraniem się i takie różne sprawy. Życzę Wam, kochane wagi, naprawdę udanego tygodnia. Pamiętajcie, że Wasze życie jest w Waszych rękach, a nie w czyichś innych i także to, co zadecydujecie, że chcecie mieć w swoim życiu, jeżeli macie dwie ręce i dwie nogi, to raczej jesteście w stanie to mieć, osiągnąć, czy przynajmniej dążyć do tego. Dziękuję dla tych wszystkich, którzy na TikToku i na YouTube zostawiają mi komentarze, te łapki w górę i serduszko. Jesteście naprawdę przekochani. I dla Was życzę naprawdę magicznego czasu. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.